Siema, siemaneczko, siema, siemaneczko, z tej strony Kuba i dzisiaj nagrywamy Ridera. O Jezu, głosem w YouTube'a. A, i tak. Przepraszam, tygodnie temu ostatni raz nagrywałem, ale cóż, no nie wiem, czemu tak długo nie nagrywałem. No ale teraz zagrajmy w Ridera. Wiem, że to będzie trochę przynudzające oglądanie właśnie oglądanie tylko takich gówien, ale no nie wiem. Nie mogę na żadne G T A, bo nie wiem, jak się to włącza, to włącza to G T A. Czy kamerkę sobie jeszcze potem nagrywało się na mój kanał. Musiał mój kanał stworzony być właśnie na chyba na, na moim Xboxie. No patrzcie, no nie ma co tu oglądać, ale no po prostu nagrywam dla przyjemności. Widzów prawdopodobnie, no, widzów też nie mam. Mnie bita z nagrywaniem, jestem słabym youtuberem. No jak w ogóle ktoś to ogląda, to niech nie, niech, niech nie, nie hejtuje. Jestem do dupy czy coś. Tylko po prostu, bo ja nie umiem jeszcze tak nagrywać. No. No więc sobie gram w Ridera. Jakby ktoś nie wiedział, to jest to Rider to właśnie taka gra, jaką widzicie. Da tutaj się, tutaj, o Jezu, i świetna aplikacja. Yy, na przykład losujesz takie auto albo dostajesz nagrody co dzień i masz auto. Ja mam dwadzieścia sześć aut na przykład. Jeszcze tam są poziomy do przejścia. Ten filmik długi nie będzie. No raczej taki jak zwykle, siedmiominutowy. Jakiś taki. Bo ja też nie chcę odpuszczać na tym YouTubie, że nie będę grał sobie, że nie będę nagrywał, bo to by było bez sensu. Nie mam widzów, gadam prędzej sam teraz do siebie. No, Czy prawdopodobnie się są na... Ale nie przedłużajmy tego tematu, po prostu skupmy się na grze. No. Żeby nie przynudzać, będę coś tam wam... Aha! <laughs> X D. Jej. Jej. No. Ale ja tak to... Wiem, że te filmiki, które robię, są przynudzające, ale nie mam co robić. Nie mam lepszych gier. Na Xboxie nie wiem, jak mogę nagrać coś. No więc robię to, co mogę. Nagrywam se dla przyjemności. Nawet nikogo nie interesuje to, co teraz mówię, i pewnie wszyscy myśleli, że chcę się wyżalić, że chcę się wyżalić i po prostu tak, nie wiem, po prostu, że chcę się niby wyżalić do widzów. Jedną dziewczynkę tak hejtowali ci ludzie. Heh, szaleniec. Nie nagrywam z kamerką, bo na razie nie chcę z kamerką nagrywać, bo coś mi nie łapie ta kamerka. Ta kamerka i tak jest do dupy. No więc słabo u mnie z nagrywaniem. Super, deskorolka. Na przykład właśnie za nagrody dostajesz różne, różne pojazdy. Straciłem czucie w nogach po prostu. Ale tak to to. Aha, <laughs> X D.
Gównianą reklamę niech se obejrzy. Jeszcze autko na zakończenie wam. Wiem wtedy, że wtedy grałem w Blockmanko, to słabiutki ten filmik był, ale no nic nie poradzę wam. Gówniany, niby, że niby stosowa ta gra, to ta gra była gówniana, gówniany był ten filmik. No, robię co mogę, nie? Na przykład tutaj auto i wylosowało mi się rzadkie. Taki motor. O, fajny. Się o nim wspominałem, wspominałem. Czy po prostu jak patrzyłem, to fajny był. Go trafiłem. Kurde, po co to salto. A więc to już by było na tyle z tego odcinka. Jak podobał wam się odcinek, to zostawcie lajka i suba z dzwonem. No i co? No i do następnego. Dziękuję wam za oglądanie. Mówił z tej strony Kuba Janiszewski. No i pa. Yy, coś nie pyka. No więc pa, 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 pa. No kurczaki, no wiem, że to słabe, ale